Siemano, z tej strony CCC i witam Was w kolejnym odcinku z serii World of Tanks. Bitwa standardowa na mapie koło podbiegunowe. Jadę BT-7 z piątymi tierami. KW Party normalnie. <clears throat> Jak widzicie, jestem w tym klanie PKP. On nie jest aż taki dobry. BT-7 czołg lekki trzeciego poziomu rosyjski. Russian. <clears throat> Więc idziemy. Link do World of Tanks będzie w opisie. Serie będą z Cupboarda, z przyjaciółmi, z Minecrafta może będą, z World of Tanks na pewno. No i to tyle. Właśnie tu jedziemy, boję się tu trochę pojechać. O właśnie. Ze strachu <laughs> strzeliłem w to. A widzicie? Widzicie, jaki tam ryjek wystawił? Patrzcie, jaki gad. Kurde, nie przebiłem go. Knockout. Patrzcie. Ło, ło. No i... Dobra. Zostawię to bez komentarza, tam pojadę. Czołg jest dosyć szybki. HP ma dosyć dużo jak na swój poziom. Ale moim zdaniem PZ1C z Niemców jest lepszy. Już mam u niego jeden odcinek. To już tak na przemian chyba. BT-7, PZ1C. Może dojdzie ten VK2801, bo go mam. Ale jeszcze nie mam tego działa najlepszego, więc czekam, aż go wymaksuję. W sensie, że działo. I wtedy będę mógł nagrywać już sobie ładnie z niego. Jak widzicie, M4, Crusher, T70 i inne. Ty, a tu sam jestem tej z tą D2. Trzeba się wycofać. Lekko, tam do nich, o. Lala. Szczere. Dobra, jedziemy. Typ T34. Podróba T34. On ma... Typ T34 ma jakieś działo jakoś takie.
Magiczne. Niby nie ma tyle obrażeń, ale jak czasami przyfasoli, to jest źle. Właśnie uciekam stąd. Bitwa moim zdaniem niewyrównana, bo trzecie tier z piątymi to szans nie mają. Oczywiście trzecie. Jak chcecie dalsze odcinki z serii World of Tanks, to piszcie w komentarzach. No. Pociski przeciwpancerne, uszkodzenia 40, penetracji 58, 37 mm, pocisk przeciwpancerny. Tu właśnie jadę po te gady. O, patrzcie, czubkę wieży wystawił. Paździoszek. KW jest bodajże... A, patrzcie, nie jest AFK. A już myślałem, że jest AFK dziad. Ale nie jest, patrzcie. Tam jest ten typ głupi. Tu jakiś manewr robię dziwny. Dobra, jedziemy na KW. To jest niemądre, ale jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Patrzcie, zajadę KW. Ha! No nie mogę mu przebić. Pa. A nie, to nie ja. Łe. Super, przegraliśmy. Więc bitwa zakończona przegraną. Teraz zostawiam was na opatrzenie. Więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i siemano.